Hej, dzisiaj mam dla Was trochę inny filmik, to jest dlatego, że wiecie, że nie przepadam do końca za haulami jakimiś bardziej modowymi. I dla mnie to jest dlatego, że mnie po prostu to nie interesuje. A bardziej mnie interesują książki i takie rzeczy. I często dostaję pytania na temat, jakie ja książki czytam. I uwierzcie mi, mam dosyć sporo książek i chyba widzieliście generalnie, że posiadam dużo książek. I naprawdę mam obsesję na punkcie kolekcjonowania książek. I ostatnio sobie kupiłam kilka i zdecydowałam, że fajniejszym sposobem, zamiast po prostu wypisywanie na asku i robienie list, co ja sobie kupiłam, czy co mam, zdecydowałam, że się z Wami podzielę tymi książkami, które kupiłam, a ich trochę jest. Najfajniejszą rzeczą tak naprawdę jest to, że większość z tych książek kupiłam w takim charity shop, które u nas w Anglii są prawie wszędzie, na każdej ulicy. I generalnie to są po prostu sklepy, które są podłączone do jakiejś fundacji, ludzie tam przychodzą, oddają rzeczy za darmo i później na przykład książki lub ubrania można kupić bardzo, bardzo tanio. Na przykład większość tych książek kosztowało mnie nie więcej niż 5 funtów. Więc zacznę od książek, które właśnie kupiłam w takim sklepie, takiej fundacji. Więc pierwszą książką jest A Mind to Murder. Właśnie znalazłam polskie tłumaczenie. Zmysł zabijania, napisany przez PDJames. Jest to jakaś taka starsza pani, z tego co widzę na Wikipedii. Ale spodobało mi się to, bo jest to jakiś kryminał, który po prostu odbywa się w jakiejś klinice po jakimś zabiegu tam terapeutycznym czy coś takiego. I zaciekawiło mnie to, bo ja po prostu kocham wszystkie książki, które są związane z właśnie jakimiś rzeczami, które się dzieją w jakichś szpitalach psychiatrycznych lub takie dziwne rzeczy. Nie wiem, po prostu się chyba tym po prostu interesuję. Kolejną książką, którą kupiłam, jest Emma, Jane Austen. Ja jestem zakochana w takiej bardziej klasycznej literaturze, to przez to, że chyba w liceum miałam po prostu literaturę angielską. Ale po prostu mam ogromną przyjemność z czytania takich rzeczy, które się ciężej czyta. A Emmy nigdy nie czytałam, więc jestem ciekawa. Nie wiem, dlaczego Emmy nigdy nie przeczytałam. Kolejna książka, którą kupiłam w takim sklepie, nazywa się Clubland. Jest to generalnie książka o historii takiego życia klubowego. Generalnie piszą tutaj, że to jest kostiumy, narkotyki, celebryci. Jest tu też trochę o jakichś morderstwach. Wiecie, takie generalnie rzeczy związane z klubami podczas, nie wiem, pomiędzy latami 70. a 90. Ja się bardzo tym interesuję, bo dużo na ten temat robię w moich takich projektach, właściwie bardziej personalnych, albo takich do szkoły. Nie wiem, bardzo się tym interesuję i wydaje się to na fajną książkę, bo wiem, że to jakiś dziennikarz napisał. On nazywa się Frank Owen. Okej, z tego się nie śmiejcie ze mnie. Wiecie, że mam coś do kosmitów i dziwnych rzeczy. I może nie mam na tyle takiej obsesji, żeby szukać kosmitów, jednak znalazłam taką książkę.
UFO i jak je znaleźć. Jest to książka napisana przez Jenny Randles i zakładam, że nikt z Was jej nie kupi, bo jest po prostu idiotyczna, ale po prostu chcę się z Wami podzielić, jakie dziwne rzeczy można znaleźć w takich sklepach. Więc jest to naprawdę książka napisana, gdzie kobieta pisze, jak znaleźć UFO i kosmitów. Generalnie jest dużo zdjęć, ale ona też dużo tutaj pisze. I nie wiem, jestem po prostu ciekawa, żeby ją przeczytać, bo wiecie, Amerykanie się strasznie fascynują, powiedzmy, kosmitami i tym wszystkim. I zawsze mnie to ciekawiło jakby z ich perspektywy, jak są tacy ludzie, którzy mają taką obsesję na punkcie tego wszystkiego. Kolejna książka była trochę droższa, ale jest to Fashion Forever, napisana przez Iain McKell i Liz Farrelly. Jest to książka o 30 latach subkultur różnych, z tego co rozumiem w Anglii. Jest tu dużo o tych mods, o punku, o wszystkim. Jest to generalnie też album zdjęć, więc tutaj dużo nie piszą. Ale zdjęcia mi się bardzo podobają, bo naprawdę pokazują takie różne, powiedzmy, okresy w Anglii szczególnie. Kupiłam tą książkę szczególnie dlatego, że podobają mi się w niej właśnie zdjęcia. Jestem osobą, która kupuje książki ze zdjęciami. Wiem, że według większości osób jest to idiotyczne, że po co się kupuje książkę, w której są tylko zdjęcia, ale dla mnie to jest coś fajnego czasami, jak na przykład mam na coś pomysł, ale nie do końca wiem, co chcę zrobić, więc fajnie czasami po prostu zajrzeć i się nawet zainspirować jednym zdjęciem, bo prawda jest taka, że jedno zdjęcie może być trochę podstawą na cały jeden duży projekt, który stworzycie. I ostatnia książka, którą kupiłam w takim sklepie, to jest kolekcja Gunter Sachs i to jest z dnia aukcji, więc nie jest to bardzo ciekawa książka, to jest z 2012, ale to, co mi się w niej spodobało, to są naprawdę różne rzeczy, od jakichś mebli do obrazów, fotografii. Ale czasami pokażę Wam, jak to wygląda. Ale podoba mi się, że są tu różne rzeczy i widziałam dużo zdjęć, które wiem, że przydadzą mi się do niektórych projektów i wiem, że mogą mnie zainspirować. Dwie ostatnie książki, które kupiłam, to jedna na Amazonie, druga na wystawie, ale podzielę się z Wami tą najpierw. Jest to dziwna książka, to się nazywa 21 Day Weight Loss Kickstart, czyli to jest taki plan na 21 dni, jak schudnąć. Ja nie kupiłam tej książki, żeby schudnąć, ale kupiłam ją ze względu na to, że to jest lekarz, który analizuje bardziej takie detale tego, w jaki sposób się chudnie i jak nasze ciało reaguje na różne rzeczy. Dużą częścią tej książki jest metabolizm i to jest coś, co zawsze mnie interesowało, nawet nie ze względu na mnie, ale tak generalnie mnie bardzo interesował metabolizm, jak działa i jakie na przykład jedzenie wspomaga metabolizm, a jakie sprawia, że jest gorszym. Ale wiecie, jest tu dużo też tak o zdrowiu i lubię czytać takie książki, bo mam trochę obsesji na tym punkcie. I to, co jest fajne, to jest to, że facet trzyma się diety wegańskiej przez cały czas, jak pisze w tej książce, czyli podaje różne tam przepisy i rekomendacje i jeszcze jej nie przeczytałam, ale czytałam bardzo dużo fajnych opinii. Generalnie to bardziej było od ludzi, którzy byli chorzy albo no powiedzmy, więksi ode mnie. I ostatnia książka, którą kupiłam, chyba moja ulubiona, jest z wystawy w Victoria and Albert Museum w Londynie. I to jest z wystawy Botticelli Reimagined. I to, co jest fajne właściwie w tej wystawie, jest to, że dużo jakby prac Botticelliego, ale też jest dużo rzeczy od bardziej współczesnych artystów, którzy po prostu są zainspirowani formami, kształtami, kolorami po prostu Botticelliego. I właśnie strasznie mi się ta wystawa podobała, bo to nie jest taka wystawa, jak idziecie i macie po prostu, wiecie, dosyć stare obrazy, wszystko podobne. To tak przeprowadza was taką historię od tego, co jest współczesne, do właśnie tego Botticelliego prawdziwego. I fajnie właśnie popatrzeć, jak ludzie się nim po prostu inspirowali, nawet jeśli nie wiedzieli o tym, że się inspirują, ale po prostu patrzeć na te podobieństwa. I to generalnie było na tyle z mojego książkowego haulu. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Próbowałam zrobić coś po prostu innego i też podzielić się z Wami czymś, co mnie bardziej interesuje. Jeśli chcecie więcej książkowych hauli, to dajcie mi znać. Piszcie, na co macie ochotę i jak Wam się podobało. I to na tyle, więc pa pa!